Gusta wydarzenia.
Hej, dzisiaj <clears throat> nagrywamy, jak pobrać The Sims cztery.
Eksplozja w elektrowni atomowej we Francji. Władze uspokajają, że nie ma żadnego zagrożenia promieniowaniem.
Najpierw wchodzimy na stronkę godne programy, programy kropka p l.
Do eksplozji doszło rano we Flamanville na północy Francji. Elektrownia leży nad kanałem La Manche w regionie Dolna Normandia.
O, tutaj i klikamy pobierz teraz.
Koncern E D F poinformował, że o dziewiątej czterdzieści rano w reaktorze numer jeden doszło do pożaru, który spowodował wybuch, ale poza strefą nuklearną.
I tutaj The Sims D, nieważne. No i pobierz numer telefonu, to zatrzymam.
Po eksplozji reaktora
Wcześniej Szymon K. za pobicie dostał dozór kuratora i zakaz chodzenia na dyskoteki.
<clears throat> Jeszcze nie wpisałam, ale powiem, co będzie dalej.
Zmienić zaskarżone postanowienie.
Dalej będzie kod weryfikacyjny, co dostaniemy na telefon,
Dziś sąd orzekł o umieszczeniu go w poprawczaku, karę jednak zawiesił.
Dziękuję Państwu.
na S M S-a.
Sprawą zajmowali się reporterzy interwencji państwa w państwie.
S M S-a dokładnie.
Powinien być traktowany jako człowiek dorosły.
No i ym, zaraz zatrzymam.
Dopiero po ujawnieniu przybliżonych zdjęć z monitoringu prokuratura zdecydowała o wniesieniu apelacji.
Ym,
Niechlujstwo prokuratora, niekompetencja biegłego i zbyt mała dociekliwość sądu.
I zaraz wpiszę y, po zatrzymaniu. Y, no to tak.
Do zdarzenia doszło dwa lata temu. Uderzony przez szesnastolatka w twarz dwudziestoczteroletni Daniel Matuszak upadł na ziemię.
No to może teraz poczekajcie, bo już minuta minęła.
Jakie miało to konsekwencje? Się impreza otrzęsinowa w Bydgoszczy.
A w tym czasie powiem wam jeszcze, że nie będzie w ogóle w opisie
Zginęło wtedy trzech studentów, Paulina, Paweł i Natalia.
Na skutek przełamania dwóch sześciu podjętych
yy, godne programy kropka p l.
Na ławie oskarżonych siedzą były rektor Antoni B.
No to tylko wpiszcie i potem odstęp godne.
Profesor nie przyznaje się do niedopełnienia obowiązków i przygotowania procedury. Do przekroczenia uprawnień nie przyznaje się także były prorektor Janusz P.
No i to. Skąd pobrać The Sims cztery?
Oskarżony twierdzi, że od lat to samorząd studencki zajmował się organizacją takich imprez.
Mhm. I tutaj pobierz teraz, tam będzie to.
Do winy nie przyznaje się też były szef ochrony Andrzej Z.
To już jak wiecie. Trochę przynajmniej wiecie.
Zabezpieczenia mienia. Spaleczką miała zajmować się wolontariusze.
I chciałam powiedzieć, że możecie, jak możecie w ogóle zasubskrybować <clears throat> mój kanał, to proszę bardzo, bardzo.
Zarzuty nieumyślnego spowodowania niebezpieczeństwa dla życia wielu osób usłyszała Ewa Z., była przewodnicząca samorządu studenckiego. Student nie przyznaje się do winy, bronią rodziny ofiar.
I
Skąd mogła wiedzieć ta dziewczyna?
no i właśnie teraz zatrzymam.
Zatrzymano według policyjnej oficjalnej informacji sześciu z ośmiu zatrzymanych było Niestety kamieniu, od kamienia rzuconego w cierpiała jedna z pracownic
Dobra, muszę chwilę poczekać, sorry. No to w tym czasie um, pokażę wam moją rodzinkę w Sims dwa.
Z Katowic Krzysztof Wąsek, relacja.
Um, jak ją zrobiłam w ogóle.
A teraz policyjny pościg, który zaczął się banalnie.
Pokażę wam.
Od niesprawnych świateł, które przykuły uwagę policjantów z Sulęcina.
Chyba tam jest babcia też. Um,
Kierowca uciekał jednak funkcjonariuszom z zawrotną prędkością. Gdy w końcu wpadł, okazało się, że sam nie ma prawa jazdy, a jego pasażer już dawno powinien zameldować się w więzieniu.
Gdzie są moje simy? Gdzie są? O, tutaj. Jest mama.
Wojciech Gawel.
Jest dziecko.
Wszystko zaczęło się od przepalonej żarówki, na którą zwrócił uwagę patrol drogówki.
Jest tata. Jest córka.
Gdy policjanci podjechali do mężczyzny, który zatrzymał się, by zatankować na stacji benzynowej, ten nagle zaczął uciekać.
Jest y, wujek, jest ciocia, a to będzie...
W trakcie pościgu drastycznie łamał przepisy drogowe.
A to nic.
W miejscach, gdzie obowiązywało ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu i siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, mężczyzna jechał z prędkością ponad sto dwadzieścia Po kilku kilometrach pościgu jednak Nissan zatrzymał się, a jego kierowca wysiadł z uniesionymi rękoma.
Nie, albo dobra. A to będzie dziadek. O, dziadek. <laughs> Dobra. I jest dziadek. No to tak. Jak będę miała Sims dwa takie, bo ja sobie pobrałam dla początkujących.
Okazało się, że kierowca nie miał uprawnień do kierowania. Pojazd nie był dopuszczony do ruchu, a w środku na dodatek siedział dwudziestodziewięcioletni pasażer, który był poszukiwany przez policję w sprawie nie zgłosił się do odbycia kary w więzieniu.
No to tak. No to teraz to tak nie przyciągamy, teraz to zatrzymam i, i zaraz wrócimy.
Policja złożyła wniosek do sądu przeciwko kierowcy, a pasażera odstawiła do zakładu karnego.
Ej, niby mam kod dziewięć osiem trzy siedem <clears throat> jeden sześć, a mnie chodzi, że ten, że ten kod już wpisany.
Na koniec makabryczna pomyłka na cmentarzu komunalnym w Częstochowie.
Hmm. Token,
Rodzina zobaczyła w trumnie ciało obcego człowieka.
a
W studiu interwencji jest Michał Bebło. Opowiedz, jak doszło do zamiany ciał, jak to było finał tej pomyłki.
chyba to, co mówię, e.
Ciało pana Józefa omyłkowo skremowano, zanim pożegnała się z nim rodzina. Wygląda na to, że pracownicy cmentarza wystawili w domu pogrzebowym inne ciało, by ukryć swój błąd.
A nie, bo ja wpisałam.
Próbowali nawet przekonać żałobników, że to jest ciało pana Józefa, a wygląda inaczej, bo ciało po śmierci ulega zmianie.
Nie wiem. Znaczy nie wiem. Ale dobra, jak piszecie kod S M S a, to tam musicie wejść.
Pracownicy zakładu pogrzebowego najpierw stwierdzili, że to jest właśnie to ciało, które przyjechaliśmy pożegnać, rodzina przyjechała pożegnać.
Pobrane pliki tutaj, pobrane ten komputer. Hmm. Nie wiem, czy już mam.
Zamieniło je O S P w postaci zwłok, a okazało się, że to
W takiej prywatnej rozmowie pracownicy zakładu pogrzebowego powiedzieli, że no, tak naprawdę nigdy nie ma pewności, kto jest
Nawet to mam, Boże. To tu już znam.
Gdzie zatem pochowany jest pan Józef?
Dobra.
O tym już za chwilę w Polsacie.
Michał Bebło, bardzo dziękuję. W tych wydarzeniach to już wszystko.
Ale no, niemożliwe to jest.
Dziękuję Państwu. O osiemnastej pięćdziesiąt w Polsacie z Państwem Dorota Gawryło.
Token nam...
A ja zapraszam już za chwilę do Polsat Newsa rozmowa.
Token aktywujący serwisu F na numerze to
Wydarzeń. Goście Dominik Tarczyński, Prawo i Sprawiedliwość, Sylwester Chruszcz, Kukiz piętnaście, Andrzej Czerwiński, Platforma Obywatelska.
dziewięć
Stowarzyszenie Serwis.
osiem trzy siedem jeden sześć.
Dzisiaj w Polsacie o dwudziestej pięć Mila Kunis i Justin Timberlake w przewrotnej komedii romantycznej To tylko seks.
Jak wam, bo chyba wszystkim to tak przychodzi.
O dwudziestej drugiej dwadzieścia Niebiańska plaża.
A, chyba jego numer, czy inny.
Piękny film o wielkiej przygodzie z kultową rolą Leonardo DiCaprio.
To trzeba wpisać inny może.
A jutro o dwudziestej piątej Vin Diesel jako pacyfikator.
No, we, no weźcie, ludzie.
Opowieść o komandosie, który musi się zmierzyć z bandą dzieciaków.
A, chyba wiem.
Cześć, Kinderino. Co nowego w cukrowej Kinder Niespodziance? Tym razem to prawdziwa superbohaterka. Kinderina, przecież to ja. Wow, Barbie! To ty! Potrafię być zmienną.
Teraz w piątej Kinder Niespodziance figurki Barbie, które
Dowolnie wkładać i wiele innych zabawek.
Zarządziłem genialną promocję dwudziestodniową. Codziennie przez dwadzieścia dni świetne produkty w niebywałych cenach. Na dwudziestą godzinę każdy
Tylko jutro czterdzieści jeden dziewięć dziewięć dziewięć
Nie wiem, działa.
opakowanie.
Jeszcze mam drugi sposób.
Ameryki Południowej. Intensywnie omawiam temat amerykańskich Arabii.
Dobra, no to tak. Wpisujemy The Sims cztery. Pobierz za darmo. Dobra, ja może, albo nie. Pobierz za darmo. Bez numeru telefonu. Dobra. I zaczynamy. Mhm. O, może to. Wypróbuj tę grę tu. To chyba nie da się. A następny wpis. Chyba, że się da. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku to zrobili. To nas, no to dalej. No nie, to jest źle, złe, więc przechodzimy. Przechodzimy. I The Sims cztery pobierz, a ja mówię The, a tu się mówi The Sims cztery. No i mamy tutaj. No i się pobieramy. No i mamy tutaj. No otwórz. O Boże.
Wiemy, że muszę dbać o nasze zdrowie i
Ja to raz próbowałam. Nie wiem, jak to się... O, to tak się, tak, tak, tylko... No jak. Tak się.
Na program zaprasza sponsor.
Ej, co tu się dzieje? Ja nie wiem, jak to pobrać. Cofnijmy się, nowy folder, nowy, zmień nazwę. Cztery. Dobra. Nie jestem aż tak głupia, bo wydaje się, jakbym była głupia.
Pogodę w Polsce będzie kształtował wyż znad Skandynawii. Przyniesie on do Polski dosyć zimne, ale suche powietrze.
Brawotki, i co się tu dzieje? W tym kompie ja mam chyba wirusy.
Będą pojawiać się opady śniegu.
Dobra.
Jedynie na wschodzie. A na termometrach
O, ja zatrzymam.